W miarę otwierania się kwiatostanu olbrzymia kolba stopniowo nagrzewa się, osiągając temperaturę wyższą niż temperatura otoczenia, która może nawet sięgać ponad czterdzieści stopni Celsjusza. Temperatura ta zwiększa lotność tych wydzielanych zapachów na znaczne, znaczne odległości, które w środowisku naturalnym mogą być wyczuwalne dla zapylaczy nawet z odległości trzech kilometrów, czyli powierzchni dwudziestu ośmiu kilometrów kwadratowych. Co ciekawe, podczas drugiej nocy kwitnienia kwiatostanu naukowcy również zaobserwowali termogenezę, ale wyłącznie dla obszaru kwiatów męskich. Wytworzone ciepło prawdopodobnie przyciąga nowych zapylaczy lub zatrzymuje na dłużej już zwabione, tym samym zwiększając szanse na skuteczne przekazanie pyłku. Gdy kwiatostan więdnie, a gama zapachów staje się coraz słabsza, zapylacze zaczynają być wabione zapachami pochodzącymi już od innych kwiatostanów, w których kierunku zaczynają swoją podróż, przenosząc jednocześnie wcześniej zebrany pyłek.